Gry z dzisiejszego odcinka nie muszę raczej nikomu przedstawiać. Niewiele osób jednak wie, że Angry Birds zostało wydane również na konsolę i na nich spełnia tę samą rolę, jaką spełniało na telefonach. O co mi w tym chodzi i co mam na myśli, tego dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zapraszam do oglądania. Omawiany dzisiaj zestaw składa się z trzech odsłon kultowej już gry o ptakach. Mamy więc zwykłe Angry Birds, czyli to klasyczne wydanie, a wraz z nim Angry Birds Seasons, czyli podróż po różnych świętach i wydarzeniach, jakie znane są ze świata rzeczywistego. W trylogii zawarte jest również Angry Birds Rio, które nawiązuje do filmu animowanego z dwa tysiące jedenastego roku. Wszystkie poziomy, jakie są zawarte w tych trzech wersjach, różnią się od siebie, a więc nie będziemy mieć wrażenia, że przechodzimy drugi raz to samo. W tym tytule jest również zawarty prosty wątek fabularny, który opiera się na odzyskaniu jaj od zielonych świnek. O fabule rozgadam się w dalszej części materiału, w której opowiemy sobie również o roli, którą moim zdaniem pełni tytuł od firmy Rovio. A jak się gra w Angry Birds na Xboxie trzysta sześćdziesiąt? Wbrew pozorom przyjemnie. Celujemy naszymi ptakami za pomocą lewej gałki analogowej, a jednocześnie nie strzelamy nią, bo za to odpowiedzialny jest przycisk A. Mamy też możliwość przybliżania i oddalania naszego widoku, a odbywa się to za sprawą lewego oraz prawego bumpera. Możemy też zrestartować poziom w bardzo szybki sposób, a więc przytrzymując przycisk X. I będąc z wami szczerym, to nie pamiętam, aby tak wygodnie mi się sterowało, grając w tytuł kojarzony raczej z graniem na telefonie. Dla porównania, na P S P nie było osobnego przycisku odpowiedzialnego za strzał, a więc za każdym razem nieumyślnie kierowałem ptakami w to miejsce, w które nie chciałem. Graficznie również nie mogę się do tej gry o nic przyczepić. Jest ona po prostu taka czysta i przywołuje sobą wspomnienia z czasów szkoły podstawowej, kiedy grało się w nią na telefonach. Działa ona płynnie, a lecąca w tle muzyka dodaje jej fajnego klimatu. Teraz trochę o roli, jaką moim zdaniem pełni Angry Birds na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale zanim przejdziemy prosto do tego tematu, zastanówmy się, dlaczego tak przyjemnie gra nam się w tytuły, które graliśmy na telefonach. Przede wszystkim chodzi tutaj o prostotę tych gier. Jeżeli wrócicie pamięcią do tytułów, które ogrywaliście na telefonach lub po prostu odpalicie gry, które aktualnie na nich macie, możecie dostrzec pewną cechę. Żadna z tych gier nie wymaga od nas poznawania nie wiadomo jak rozbudowanych mechanik. Najbardziej jest to widoczne w grach, które wydawane są teraz i to one uświadomiły mnie, co jest ich motywem przewodnim. Wy, jako ich odbiorcy, nie macie się uczyć nowych rzeczy, nie macie poznawać niczego nowego. Waszą rolą jest odpalić grę i przepalić w niej swój czas.
To też łączy się z tematem tego, kiedy sięgamy po gry na telefonie. Najczęściej jest to w momencie, w którym jesteśmy mocno znudzeni i nie mamy nic lepszego do robienia. Wtedy włącza się w naszej głowie chęć wspomnianego już wcześniej przepalenia tego czasu, najlepiej w jakiejś nieskomplikowanej grze. Jakby na to spojrzeć z innej strony, to jesteśmy aktualnie w takim dziwnym miejscu w historii grania. Gry na komputery oraz konsole stają się coraz bardziej wymagające, wymuszające na nas naukę nowych technik oraz mechanik, jakie są w nich zawarte. Z kolei gry na telefon to coraz częściej niskiej jakości produkt, który ma na celu zaspokojenie naszej dopaminy. I tutaj wróćmy sobie do Angry Birds na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, które postrzegam jako tytuł, w którym mogę się w pełni zrelaksować i który pozwala mi się odmurzyć. Mogę je odpalić w każdym momencie i nie muszę wracać myślami do wydarzeń fabularnych, jakie działy się w tym tytule, ponieważ nie jest to absolutnie wymagane. Po prostu siadam i gram, czyli coś, czego brakuje mi obecnie w wydawanych produkcjach, a czego możemy uświadczyć w starszych grach. Dajcie znać, jakie jest wasze podejście do tego tematu, a ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do zobaczenia innych materiałów i zasubskrybowania kanału, aby nowe filmy was nie ominęły. Do zobaczenia i cześć!